Zane 90.
Dla ciebie te słowa, mój kochany tato. W życiu zrobiłem nie jeden maraton i nieraz blisko, by wjebać się w bagno. Ty we mnie wierzyłeś, choć było niełatwo. Ty mnie rozumiałeś, wiedziałeś, że warto. Często tu stałem ze straconą kartą. Chroniłeś i dbałeś, jak czystu za Spartą. Gdy się pomyliłeś, mówiłeś: ej, walcz, bo w życiu ważne są te wszystkie piękne chwile, te, w których byłeś i to z tobą przeżyłem. W pamięci wszystko tak, jak mnie nauczyłeś. To ja, twój synek, zawsze w ciebie wierzyłem. A gdy upadłem, ty przy mnie byłeś i przytuliłeś. Kochany tato, dawałeś siłę. Dziś ciebie nie ma, ja z życiem płynę. I uwierz mi, jest mi z tym bardzo ciężko. Twój numer mam ciągle w moim telefonie, choć wiem, nie zadzwonisz już tu do mnie nigdy. I łzy po policzkach tak często mi płyną. Serce też krwawi i ma wielkie blizny. Wciąż nie mogę pojąć, że ciebie tu nie ma, bo byłeś, mój tato, tak bardzo mi bliski. I cofnąłbym czas, by cię tylko przytulić, pogadać o niczym, pogadać o wszystkim. Nauczyłbym szybciej się grać na gitarze dla ciebie i wtedy byśmy zagrali razem. I wiem, że lubiłeś moje tatuaże, niedługo też zrobię kolejny. Dziś idę na cmentarz i zapalę znicze. Rozmawiam tu z tobą w spokoju i ciszy. Spotkamy się kiedyś na pewno, tatusiu. Na razie tu milczę, a me serce krzyczy.